Witam Was, ja jestem Speed Engine, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego Ford Mustang stał się legendą, czyli w skrócie historia legendarnego Forda. Ale przed tym, jak co tydzień, chciałbym pozdrowić osobę o imieniu Marian oraz Klaudię. I bez zbędnego właściwie przedłużania możemy rozpocząć dzisiejszy odcinek. Wszystko zaczęło się na początku lat 60. XX wieku, kiedy Ford, który powoli zaczynał mniej zarabiać, zaczął produkować tak zwane samochody młodzieżowe, które miały oczywiście zwiększyć pulę klientów, o też tych młodszych. Ford wypuścił w 1962 prototypowy model, który po 2 latach został zaprezentowany w bardzo zmienionej formie. Niektórzy mówią, że jest to muscle car, ale wszyscy wiemy, że jest to tak zwany pony car. Jednak dlaczego stał się taki popularny? Prawdopodobnie dlatego, że to właśnie on rozpoczął nową erę w amerykańskiej marce, która także była związana z historiami w Le Mans. Ford nie tylko chciał zdobyć nowych klientów, produkując ten model, ale także chciał pobić tętniącego wtedy Chevroleta Corvette. Pokonał ich bardzo łatwo, ponieważ Corvette był bardzo drogi i trudno wtedy dostępny, a Mustang naprawdę przystępny cenowo. Co ciekawe, przed wypuszczeniem modelu rozważano nazwy i jedne z nich pojawiły się w późniejszych modelach Forda. Rozważano T5, Cougar, Aventura, Allegro, Stiletto, Torino czy T-Bird. Zdecydowano się na Mustanga, czyli konia, który miał symbolizować siłę oraz niezdeterminowość. W tle na starszych modelach pojawiła się flaga, która miała symbolizować, że samochód jest Amerykanem z krwi i kości. Pierwszym prototypem był model T5, który także był brany pod uwagę, jeżeli chodzi o nazwę. Samochód ten miał bardzo zmienioną sylwetkę, która raczej nie przypominała tej produkcyjnej. Brała ona udział w kilku Grand Prix i miała rzadki silnik V4, który teraz jest popularny w motocyklach. Auto to miało nawiązanie także do DeLoreana, a dokładniej to, że oba samochody wyglądały na szybkie, a były wolne. Bowiem pojazd ten miał niesamowite 90 koni mechanicznych. Samochód miał także nazwę Mustang i został tak naprawdę stworzony w 3 tygodnie. Po nim pojawił się jeszcze drugi prototyp, który został zbliżony wyglądem do dzisiejszego Mustanga oraz zdecydowanie dostał sportowego charakteru, bo tym razem dostał on 4,7-litrowy silnik V8, generujący już lepsze i wspaniałe jak na z tamtych czasów młodzieżowego sedana 270 koni mechanicznych. Następne prototypy to m.in. niewypuszczony Shooting Brake. I uwaga, teraz będzie dużo numerków. Już na początku kariery Mustanga model ten stał się bardzo popularny na jego premierę. Przybyło aż 29 milionów osób, co dla porównania jest prawie cała Polska. Ponad 8 tysięcy tego dnia zostało sprzedanych, a reklam tego samochodu było w całych Stanach w ten sam dzień ponad 2,5 tysiąca. Właśnie w ten dzień zamówienia na model było ponad 22 tysiące, a wszystkie salony dealerów Forda w całych Stanach Zjednoczonych odwiedziło ponad 9 milionów ludzi, co odpowiada liczbie mieszkańców 9 takich miast jak Kraków. W ciągu kwartału sprzedano prawie 100 tysięcy egzemplarzy. W 1965 wyjechał z fabryki samochód nazwany 400-tysięcznym, natomiast w 1966 wyszedł na świat egzemplarz numer milion. Mustang był jednym z pierwszych samochodów z tak zwanym konfiguratorem, bo już w latach 60. można było skonfigurować, jaki silnik chce się mieć, czy skrzynię biegów. Jak ze starszych odcinków, które mam nadzieję widzieliście, a dokładniej z wynalazkami, które zmieniły motoryzację, link w opisie, wtedy w Stanach rozprzestrzeniała się moda na klimatyzację, a więc w tym Fordzie także można było sobie ją dokupić, tak samo jak szyberdach czy różne rodzaje kołpaków. Ford Mustang pierwszej generacji wyszedł jako pierwszy z fabryki w 1964. Miał on różne wersje, takie jak Mach 1 albo Mach 1, Shelby, Shelby Europa, GT500 i tak dalej. Samochód ten i ta generacja stała się także popularna przez film Bullitt we wspomnianym, który był także wspomniany w odcinku o najlepszych filmach, serialach i programach motoryzacyjnych, link w opisie. Później wyszła druga generacja, która zaczęła tracić wcześniejszych klientów, bo wyglądała jak wyglądała i miała właściwości jezdne jakie miała. Wyszła w 1974 roku, czyli 10 lat po premierze pierwszej generacji i nie cieszyła się popularnością. Wszystko to dlatego, że wtedy nastąpił bardzo znany amerykański kryzys paliwowy. W związku z nim producenci tacy jak Dodge zaprzestali produkować Challengera, a Chevrolet Camaro. Z silnikami nie było najlepiej. Można to zaobserwować, patrząc na to, ile najsłabszy silnik 140 CID, uwaga, w Mustangu nie powinno to się zdarzać, 2,4 litra, ma kucyków, a ma ich 80. Trzecia generacja wspomnianego nieraz już Forda była nie za bardzo zmienioną stylistycznie drugą generacją, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Została wypuszczona z fabryk w 1979. Jest ona już wzmocniona, bo najmocniejszy silnik, jaki możesz tam wsadzić, to duża V8 w wersji Cobra, generująca aż 235 koni mechanicznych. Samochód ten miał takie wersje jak Fox, Saleen, Cobra, Mustang Gia i tak dalej. Czwarta generacja została pokazana światu w 1993 Zmiany tutaj były już widoczne i to bardzo. Swoją drogą spotkanie takiego samochodu na drodze jest dosyć prawdopodobne, a na pewno bardziej niż poprzedniej generacji. Samochód przechodził przez wiele wersji i faceliftingów. Miał on na przykład wersję Convertible. Najmocniejsza wersja Cobra R miała silnik 5,4 litra i generujące przez ten silnik 385 koni mechanicznych. Co ciekawe, auto to miało też wersję Bullitt, co nawiązywało do samochodu, którym jeździł Steve McQueen. Piąta generacja pojawiła się w 2004 roku i jest jeszcze bardziej możliwa do spotkania na drodze. Samochód ten miał być o wiele inny niż ten z lat 60. Miał być on już nie ponikarem, ale już muscle carem. W 2009 przyszedł dość solidny lifting, a jego silniki były bardzo rozbieżne, bo najsłabszy silnik w gamie to V6 generujący, uwaga, niewiele, bo dwa... Jezu, jakie dwa? Jakie 2000? Na szczęście nie. Niestety, niestety, no. No, generujące 210 koni mechanicznych, a najmocniejszy 5,8 litra V8, 670 koni mechanicznych. To właśnie w tym samochodzie były takie wersje jak Stinger, Dark Horse i tak dalej. Szósta generacja jest tą najnowszą, albo prawie najnowszą, ale o tym później. Jest na rynku od 2013 roku i nadal jest produkowana, czyli teraz już przez 10 lat. Czekaj, szósta generacja jest tą najnowszą, albo prawie najnowszą. Muszę to powtórzyć, bo jakoś nie słychać było tego przejścia z piątej generacji na szóstą. Więc jeszcze raz. Szósta generacja jest tą najnowszą, albo prawie najnowszą, ale o tym później. Jest na rynku od 2013 roku i nadal jest produkowana, czyli teraz już przez 10 lat. Moją ulubioną wersją tej generacji jest zdecydowanie wersja Bullitt, która nawiązuje oczywiście do tego filmu. Siódma generacja to tak naprawdę troszeczkę odgrzewany kotlet. Samochód ten został zaprezentowany we wrześniu 2022 i dostał też swoje miejsce na moim kanale we shortsach, do których zapraszam. I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę. Jeżeli chcecie więcej kontentu i ogólnie filmów i chcecie być na bieżąco, to kliknijcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeżeli uważacie, że mógłbym coś poprawić, to napiszcie to w komentarzu. I właściwie tym akcentem po prostu kończymy dzisiejszy odcinek. Odcineczek. Czemu ja tak zdrabniam? To jest niefajna. Nie <laughs> odcinek. I no i tyle. Widzimy się w niedzielę, za tydzień.
Z innym odcinkiem, o innym temacie, który, uwaga, będzie zaczynał nową serię, więc polecam Wam zobaczyć. I tym akcentem, nie wiem, który raz mówię tym akcentem, ale tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja się z Wami żegnam, odmeldowuję i widzimy się za tydzień. Hej!